Cześć, dzisiaj przetestuję dla Was ten oto dyfuzor. Trzy rzeczy, które zwróciły moją uwagę, to przede wszystkim rozsądna cena dla dyfuzora ultradźwiękowego, lawenda w zestawie oraz ten oto tutaj znaczek. Po rozpakowaniu dyfuzora mamy takie rzeczy jak książeczka, zasilacz, ultradźwiękowy tutaj dyfuzor oraz lawenda. I raz jeszcze pojawia się znaczek wykrzyknika. Przejdźmy od razu tak naprawdę do tego, bo to jest jakby kwintesencja. Ten ultradźwiękowy dyfuzor ma właśnie służyć do tego, abyśmy skorzystali z aromaterapii. Dlaczego z aromaterapii? Ponieważ na samym tutaj opakowaniu widać, że to jest Using Ultrasonic Technology for Relaxing Atmosphere i Aromatherapy Diffuser, więc myślę, że to będzie dyfuzor bezpieczny w aromaterapii. Powiem Wam szczerze, od razu zająłem się tą oto tutaj lawendą, bo to jest bardzo dla mnie ważne, znając właściwości olejków eterycznych, znając ich wartość i widząc ten oto wykrzyknik, nie wzbudza on mojego zaufania. Wszedłem na stronę comparnas.com, nic tam nie było odnośnie tego olejku, więc pozwolę sobie tutaj otworzyć jakby drugą stronę tej etykiety. Zawiera linalol, ok, to się wszystko zgadza, 4-tert-butylocylyl acylate. Linalyl może powodować reakcję alergiczną skóry. Słuchajcie dalej. Chronić przed dziećmi, unikać wdychania pyłu, dymu, gazu, mgły, par, rozpylonej cieczy. No a to będziemy właśnie robić, że będziemy go dodawać do dyfuzora, który będzie wypełniony wodą z kranu, jak przeczytałem z książeczki, z instrukcji obsługi, a tu nam zabraniają tego robić. Ok. No to powertujmy dalej. Co to jest ten tajemniczy składnik? Aha, jeszcze wróćmy do samego olejku. Scented oil, czyli nie żadny aromatyczny, ale zapachowy. 4-tert-butyloheksylu jest składnikiem zapachowym stosowanym w wielu kompozycjach zapachowych. Jest szeroko stosowany w przemyśle perfumeryjnym, szczególnie w produktach do pielęgnacji urody, pielęgnacji włosów. Unikaj wdychania pyłu, dymu, gazu, mgły, par, rozpylonej cieczy. Stosować rękawice ochronne. Okay. Działa toksycznie na organizmy wodne, powodując długotrwałe skutki. Powiem Wam szczerze, że To w ogóle nie do zastosowania. Nie wiem, po co to jest tu tutaj dodane. Ok, ale skupmy się na samym dyfuzorze, bo może dyfuzor ultrasoniczny, gdzie było napisane na opakowaniu do aromaterapii, może on jest tutaj w 100% dobry. Jak sami widzicie, dyfuzor jest wykonany dość solidnie. Taki oto tutaj plasticzek, ma taki wierzchni kapturek. Oczywiście jest tutaj taki środek, gdzie napełniamy właśnie wodą. Jest ilość max. Nóżki są wysoko, pod spodem jest wiatrak, który zasysa powietrze i wydmuchiwany jest taka mgiełka aromatyczna do góry. No tutaj nie mam się do niczego doczepić. Szukałem jedynie informacji, jaki plastik jest zastosowany. Polipropylen, więc z tym plastikiem też nie powinno być problemu, ale zrobimy jeden teścik. Do tego teściku ja przygotuję taki fajny olejek, który będzie stosowany zazwyczaj w tym dyfuzorze, ponieważ jest to dyfuzor do aromaterapii. Będzie to, jak sami się domyślacie, olejek lemon. Przystępujemy do działania. Ja sobie zastosuję może nie w samym dyfuzorze, tylko na tym wierzchnim plastiku, który również będzie się stykał z wodą i z olejkiem, naturalnym olejkiem aromatycznym. Jestem zszokowany, ponieważ ten dyfuzor to jedna wielka ściema. No, musicie sami to ocenić. Plastik nie nadaje się w zupełności do naturalnych olejków. On tak naprawdę już po zastosowaniu olejkiem cytrynowym, on tak naprawdę się rozpuszcza. Te tutaj rzeczy, to wszystko było takie szczępiaste, widoczne na zdjęciach, teraz jest gładkie. Osoby, które często korzystają z aromaterapii i korzystają z olejka cytrynowego, zdają sobie sprawę, że ten olejek ma właśnie takie właściwości rozpuszczające ten plastik. Dlatego ważne jest, aby wasz dyfuzor, z którego korzystacie, w szczególności ta część główna, był wykonany z odpowiedniego plastiku, który nie jest, którego olejek cytrynowy nie będzie rozpuszczał. Bardzo się cieszę, że zrobiłem ten test, że trafiłem na ten dyfuzor. Pokazało mi to, jak ogromne znaczenie ma materiał, z jakiego wykorzystany jest nasz dyfuzor do aromaterapii, aby on był w pełni bezpieczny, aby ta aromaterapia niosła ze sobą same korzyści. W tym wypadku korzystanie z jakichkolwiek olejków, myślę, że to jest zupełnie coś innego niż korzyści, wręcz coś przeciwnego. Ten mikroplastik zostaje wdychany przez nasze płuca i rozprowadzany po naszym organizmie i tym samym następuje zakażenie naszego organizmu toksynami.